Siemaneczko, po tej stronie MrZajc. I właśnie jak tutaj widzicie, to jest Battlefield 3. No, projekt Battlefield 3. To będzie taki sezon, też taki, nie wiem, pewnie się szybko skończy. Tam obskoczymy czasami z kumplami, jak nie będziemy mieli co robić, będziemy grali, więc te odcinki, od razu mówię, nie będą się pojawić regularnie. No to trochę mnie ścina, bo tu dużo osób gra. No to tak się zagramy do dwóch deadów. Zobaczymy. Właśnie tutaj mam speeda. A jestem wolny. Właśnie, no to idę zaraz tam, no pochodzić normalnie. Poprosiłbym od razu, Jezu, co ja gadam, o komentarze i motywowanie kanału. No to ja lecę. Kurczę. To żebyście tak się nie nudzili, to włączę time lapsa. No to jak będzie time lapse, no to może do 5. No to niech będzie do 5 deadów, no to na razie.
No to jak widać, już raz zginąłem. Wziąłem też drugą klasę, więc no to już... To co ja mówię, więc no to może już teraz dalej gramy. No to znów timelapse. I jak widać, znów wziąłem inną klasę. I kolejny raz zginąłem, no to teraz znów jak zawsze włączamy timelapse i idziemy atakować przeciwną drużynę.
No to jak widać, no to jak zawsze wybrałem inną klasę, umarłem. I to już można powiedzieć na koniec. Zginąłem 4 razy, no to jeszcze raz. No to tak. To ostatni będzie raz, pokażę wam wszystkie klasy. I tyle, no to jak szybko wejdę, to timelapse znów. No.
No to już jest koniec. <laughs> Szybko dedłem. Napiszcie w komentarzach, która klasa jest najlepsza. Pamiętajcie, motywujcie mnie, żebym dalej nagrywał. No to wiecie, co trzeba zrobić. No to pa, nara i na razie.